Szymon Hutek, nowy szkoleniowiec Grunwaldu Poznań. Skąd taka decyzja, że zostałeś szkoleniowcem?
Po ostatnio rozegranym finale doszliśmy do, jakby to powiedzieć, porozumienia z chłopakami, kto zostanie trenerem, ponieważ Łukasz poszedł na kurs oficerski, nie będzie go, Paweł Bratkowski zrezygnował. No i rozmowy potoczyły się w tą stronę, że ja zostanę trenerem i zaprosiłem do pracy kolegę, jakby to powiedzieć, ikonę tego klubu, Tomka Dutkiewicza.
No właśnie, widziałem na treningu, że jednak bierzesz czynny udział. Czy będziesz trenerem grającym?
Będę starał się nie grać, jakby to powiedzieć, już zdrowie coraz słabsze. Doszło do nas wielu młodych zawodników, tak więc oni mają szansę się wykazać, pokazać się z najlepszej strony.
Widzę Artura Mikułę na treningu. To jeden z tych nowych, starych.
Uśmiechnąłem się. Młody, stary, ale swój, można powiedzieć. Ikona tego klubu. Młodzież na pewno się dużo od niego nauczy, będzie pomagał również jako trener.
Widzę na treningu 12 zawodników, to dużo czy mało?
Jakby to powiedzieć, w miarę można powiedzieć. Reprezentanci Polski zostali zwolnieni, ponieważ trenowali z kadrą i polecieli na wakacje.
Graliście ostatnio w turnieju imienia Maciaszczyka w Rogowie.
Mieliśmy 12-13 młodych zawodników. Gra wyglądała obiecująco. Młodzi mieli szansę poznać grę, jak się gra do tego zespołu, walczyć, pokazać swoje umiejętności.
Kolejnym sprawdzianem turniej z okazji stulecia Warty.
Dokładnie tak. Tutaj już będziemy w większym składzie. Zespół poprowadzi Tomek Dutkiewicz.
W zastępstwie czy jak?
Tak, mnie nie będzie. Po prostu miałem zaplanowane wakacje, poinformowałem władze klubu, wyjeżdżam z rodziną na wakacje. To był ostatni termin, w którym można było wyjechać. Nie było takich planów, że będzie turniej, tak więc zaplanowałem prędzej wakacje na ten weekend.
Szymon Hutek wrócił do Grunwaldu po to, żeby odzyskać tytuł mistrza Polski.
Oczywiście, taki jest tylko cel tego zespołu.